Witajcie serdecznie. W salonach pojawiła się już nowa Dacia Bigster. Konstrukcyjnie bazuje na modelu Duster, a zatem nie wymaga już chyba odrębnej prezentacji technicznej. Ale oglądałem już ten samochód i w takim turboskrócie podzielę się z Wami moimi spostrzeżeniami. Myślę, że Duster jest na tyle ładny i proporcjonalny, że raczej nikt nie czekał na premierę Bigstera, żeby kupić sobie jeszcze ładniejszy samochód. Bigster to raczej propozycja dla osób, dla których Duster jest po prostu za mały. Partnerem odcinka jest 77 Lubricant, jedna z największych niezależnych marek olejów silnikowych i środków smarnych w Europie. Produkty 77 Lubricants produkowane są w jednej z najnowocześniejszych fabryk środków smarnych w Holandii. Porównanie wymiarów widzicie na ekranie. Bigster jest dłuższy o 23 cm, wyższy o 10 cm i ma o około 4 cm dłuższy rozstaw osi. Jest także cięższy około 50 kg, ale to tak orientacyjnie, bo to zależy, które wersje będziemy porównywać. Bigster ma oczywiście dużo większy bagażnik. Katalogowo to średnio o 100 litrów więcej, to zależy od wersji, konfiguracji, podłogi itd., ale nie patrzyłbym w te cyferki. Po prostu widać, że bagażnik Bigstera jest znacznie większy i tyle. Ma dodatkowo cięgna do zwalniania oparć w bagażniku, ale to też nie wszystko. Bigster to także więcej miejsca na nogi dla pasażerów siedzących z tyłu. I dużo łatwiejsze wsiadanie na kanapę. Drzwi są nieco dłuższe, a auto wyższe, więc nie trzeba się tak schylać. Czujnik pomiaru grubości lakieru sygnalizuje wyraźną powłokę cynkową na wszystkich elementach nadwozia. Sprawdziłem nawet podłogę i górne mocowania kolumn MacPhersona. Jak spojrzymy pod spód, to widać, że producent nie żałował mastyk, wosków i tego wszystkiego. Coś tam nawet zastygło na wahaczach i półosiach. Bigster dostępny jest w wersjach z napędem tylko na przód oraz na wszystkie cztery koła. W wersji przednio-napędowej z tyłu mamy belkę, a w wersji 4x4, tak jak w egzemplarzu, który oglądałem, jest układ wielowahaczowy. Podwoziową nowością Bigstera są dostępne jako opcja 19-calowe koła. W Dusterze maksymalny rozmiar to było 18 cali. Czy nabywca Bigstera poczuje się za kierownicą inaczej niż kierowca Dustera? Tak, ale to zależy od wersji wyposażenia. W tych droższych nowością jest większy ekran zestawu wskaźników. W Dusterze wygląda on tak, a w Bigsterze w tych droższych wersjach wygląda tak. Chodzi głównie o to, że wreszcie dzieje się coś po bokach. Wszystkie Bigstery, nawet te najtańsze, mają natomiast centralny tablet. Przewagą Bigstera jest podobno lepsze wyciszenie. Jest to zasługą specjalnej szyby przedniej, a także podobno większej ilości materiałów wygłuszających zastosowanych w przedniej części nadwozia. Jak zdążyłem się zorientować po testach, które widziałem w internecie, prowadzonych przez innych youtuberów, ta różnica głośności nie jest aż taka duża, jak można byłoby się spodziewać. I po części może wynikać z tego, że w testach ci youtuberzy testowali hybrydową wersję 1.8. A jakieś inne odczuwalne zmiany w kabinie?
Bazowa wersja nie ma na przykład centralnego podłokietnika i wygląda tak. W droższych wersjach jest już podłokietnik. I droższe wersje w zależności od poziomu wyposażenia mogą mieć w różny sposób zabudowaną konsolę środkową. Z ciekawostek wyposażeniowych to już od poziomu Expression w Bigsterze pojawia się dwustrefowa klimatyzacja, która nie jest dostępna w Dusterze. W droższych wersjach Bigstera dostępna jest także częściowa elektryczna regulacja fotela kierowcy. W wersji Extreme w Bigsterze mamy panoramiczny szklany dach, otwierany dach, a w Journey zamiast tego dachu jest elektrycznie otwierana tylna klapa. Myślę, że ten szklany dach powinien być raczej opcją, a nie wyposażeniem seryjnym, zwłaszcza w wersji Extreme, która ma przecież takie terenowe zacięcie. Jak już się czepiam, to w Bigsterze, tak samo jak w Dusterze nadal, te modułowe relingi dachowe, bardzo fajne relingi dachowe modułowe, są dostępne wyłącznie w wersji Extreme. I jeszcze jeden taki offroadowy detal, mianowicie w Dacia Duster w wersji Extreme przedni zderzak jest tak specyficznie podcięty po to, żeby można było bezpiecznie jeździć w terenie. W Bigsterze nie ma takiej opcji. Zajrzyjmy teraz pod maskę. Filarem sprzedaży Dustera jest wersja 1.0 z gazem. Można narzekać na osiągi i kulturę pracy tego trzycylindrowego silnika, ale jest to jednostka trwała, jeździ się nią tanio i jak najbardziej wystarcza do codziennej eksploatacji. Więc świetnie do Dustera pasuje i w takiej przyjemnej dla oka konfiguracji auto kosztuje około 90 tysięcy złotych. I to był i jest bez wątpienia hit. A jak będzie z Bigsterem? Z tego co wiem, zamówień na ten samochód jest już sporo, ale zobaczymy, co będzie dalej. Orientacyjnie zrobiłem takie porównanie osiągów Dustera i Bigstera. Możecie to sobie przeanalizować, a ja w tym czasie coś opowiem. Bigster, tak jak Duster, też miał być z gazem, jednak premiera tej wersji jakoś się opóźnia. Myślę, że nieprzypadkowo, ponieważ po pierwsze w Bigsterze nie ma już litrowego silnika z pośrednim wtryskiem idealnego do LPG. Gaz ma być zamontowany do wersji 1.2 z wtryskiem bezpośrednim. Ja bym chyba jednak wolał tego Dustera 1.0 z gazem i wtryskiem pośrednim, który jest już po prostu sprawdzony. Na razie bazowy Bigster za 100 tysięcy złotych ma trzycylindrowy silnik 1.2 140 koni bez gazu. I czy to jest jakaś wymarzona konfiguracja dla wielkiego rodzinnego auta? Co ciekawe, w odmianie 4x4 ten silnik ma już nie 140, a tylko 130 koni. No chyba że jest jakiś błąd na stronie Daci. Myślę, że Bigster najlepiej będzie się sprzedawał w odmianie hybrydowej. Raz, że ma tam automat i dwa, że ma tam silnik 1.8, więc tej mocy jest troszkę więcej i jest szansa na to, że będzie to dosyć oszczędna konfiguracja. Śmieszne jest to, że jak porównałem osiągi, to Bigster według katalogu jest zawsze nieco szybszy, a jednocześnie nieco oszczędniejszy od Dustera. Nie wiem, jak oni to sobie wyliczyli.
I jeszcze coś o cenach. Najtańszy Bigster to około 100 tysięcy złotych. Najtańsza hybryda w wersji Expression, to jest ta druga wersja od dołu, czyli już taka przyjemnie wyposażona, kosztuje 124 tysiące złotych. Dla porównania, najtańszy Duster w wersji hybrydowej kosztuje 111 tysięcy złotych. Też jest to wersja Expression. Więc jeśli ktoś szuka wygodnego samochodu rodzinnego, no to to nie jest chyba jakaś taka zbyt duża różnica w cenie i właśnie dlatego myślę, że filarem sprzedaży Bigstera będzie odmiana hybrydowa. I to tyle z moich wrażeń z oglądania Bigstera na żywo. Piszcie proszę w komentarzach, czy waszym zdaniem Bigster okaże się hitem sprzedaży, czy może są jakieś inne samochody, które są bardziej opłacalnym wyborem w tej klasie cenowej. Pozdro, cześć i do następnego.